Powiat parczewski otrzymał dotację w ramach rządowego programu ograniczania przestępczości i aspołecznych zachowań Razem Bezpieczniej na lata 2025 do 2028.
Witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Anna Borowik. Dzisiaj chciałabym z Wami chwilkę porozmawiać na temat bezpiecznego przejścia, bezpiecznego korzystania z przejścia dla pieszych. Pierwszym podstawowym elementem, żeby bezpiecznie przejść na drugą stronę, jest zatrzymanie się przed przejściem, rozejrzenie się. W jaki sposób się rozglądamy? Ktoś wie? Niech podniesie rękę.
Jeśli chcemy przejść przez pasy, trzeba dwa razy spojrzeć w lewo i w prawo.
I w lewo, tak? Rozglądamy się. Jeżeli przechodzimy przez przejście, dochodzimy do przejścia, pamiętajmy o tym, żeby zachować podstawowe przepisy. Trzeba zachować podstawowe zasady. Rozglądamy się w lewo, w prawo i jeszcze raz w lewo. I jeżeli nie jedzie pojazd, wtedy możemy przejść bezpiecznie na drugą stronę jezdni, tak?
Jest ta akcja bardzo potrzebna, szczególnie na wsi, kiedy mamy przejścia i widzimy, że niektóre osoby przechodzą w miejscach niedozwolonych. Taka informacja i przypomnienie, w których miejscach przechodzimy, w których miejscach powinniśmy być bezpieczni, ale musimy być czujni i zasady, które nas obowiązują, powinniśmy ciągle przypominać, ponieważ jeżeli chcemy dojść bezpiecznie do szkoły, do domu, do sklepu, musimy przestrzegać pewnych zasad, które tutaj zostały przekazane i zostały Wam przypomniane. Także dziękujemy bardzo za tą akcję, za osoby, które się zaangażowały w to, żeby na wsi było bezpieczniej. Cieszymy się, że przyjechaliście Państwo, że przekazaliście informacje.
Znajdujemy się w Podedwórzu przy wyposażonym przejściu dla pieszych, które znajduje się w pobliżu szkoły podstawowej, które będzie ułatwiało i ułatwia przejście dla dzieci bezpiecznie. Jestem sołtysem wsi Podedwórze, Halina Kropiwiec.